Zaburzenia postawy, skoliozy, asymetrie i wiek dojrzały, i rehabilitacja. Jak się to ma do siebie? Czy rehabilitacja, fizjoterapia osób ze skoliozą, z asymetriami w ciele ma w ogóle jakiś sens? To pytanie, te wątpliwości pojawiły się ostatnio na jednej z grup, którą obserwuję. Część kobiet, które tam się udzielają, dostały na różnych etapach swojego życia sugestie od ginekologa, żeby usprawniać się w związku ze skoliozą na przykład, którą pacjentka ma. No i ta pacjentka, jakby mając świadomość, że to jest coś, z czym już jest lata, nie widzi do końca takiego sensu terapii skoliozy pod kątem swojego też problemu, tak, w zestawieniu z głównym problemem, z którym przychodzi. Dlaczego poprawa jej ciała, tak, doprowadzenie do jakiejś symetrii miałoby wpłynąć na poprawę dolegliwości? No i przede wszystkim prawdopodobnie może to być niemożliwe, żeby tą skoliozę w wieku dorosłym usprawnić. I już ja Wam wyjaśniam tutaj, jak patrzę osobiście na ten aspekt. Po pierwsze, nie każdy, kto myśli, że ma skoliozę, to ma ją rzeczywiście. Tutaj trzeba by było odnieść się do samej definicji skoliozy. Wiele osób z nas ma skoliozę rzeczywiście, ale wiele ma różnego rodzaju inne asymetrie w ciele. Ja bym wolała więc tutaj posługiwać się sformułowaniem asymetrii. Myślę, że będzie to bardziej na miejscu. Czyli posłuchajcie, no macie asymetrię w ciele, ginekolog wysyła Was na fizjoterapię w związku z tą obserwacją. No i teraz, czy to ma sens, czy nie ma sensu? Nie ma sensu, moim zdaniem, usprawnianie kogoś tylko i wyłącznie dlatego, że widzimy u niego asymetrię. Myślę, że nie ma na tej planecie osoby symetrycznej. Nie mamy symetrycznych twarzy, nie mamy symetrycznego rozkładu nawet naszych narządów wewnętrznych w ciele. Zawsze jedna ze stron bywa dominująca, tak? Prawa, lewa strona. Nie ma takiej równowagi i harmonii w ciele w 100%, tak? Natomiast problem pojawia się dopiero tak naprawdę wtedy, kiedy odczuwamy dolegliwości, czy to dolegliwości bólowe dotyczące stawów obwodowych bądź kręgosłupa, czy też inne problemy. I tutaj chciałabym się pochylić nad tymi problemami ginekologicznymi, uroginekologicznymi, czyli cierpicie być może na endometriozę. Macie być może rozległe zrosty w obrębie miednicy mniejszej i być może nie tylko.
Być może cierpicie na zaburzenia ukrwienia, przekrwienia w obrębie miednicy mniejszej. Może Waszym problemem są bóle przy współżyciu, może bardzo silne bóle miesiączkowe, w ogóle uogólnione bóle podbrzusza, miednicy mniejszej. I to ten problem trzeba usprawniać i można to robić w kontekście asymetrii w ciele. Już mówię dlaczego. Wyobraźcie sobie, że mamy skróconą jedną stronę. Tak obrazowo mówiąc, prostym językiem, mamy uniesione biodro z jednej strony, przykurcze w obrębie biodra, ograniczoną ruchomość tkanek z jednej strony ciała. No już samo to pokazuje nam, że tam pod spodem wewnątrz nasze narządy wewnętrzne mogą mieć przez to gorszą ruchomość, mogą mieć gorsze ukrwienie, nie mogą harmonijnie pracować jakby w porównaniu z tą stroną przeciwną. I oczywiście te rozkłady napięć mogą być zmienne w ogóle, jeśli chodzi o całe ciało. Natomiast tutaj pod kątem właśnie usprawniania myślę, że bardzo ważne by było, żeby zwrócić uwagę na to, aby rozpracować te tkaneczki, które są we wzmożonym napięciu. Może przyda im się terapia manualna. Chcemy zrobić miejsce tkankom, narządom wewnętrznym na to, aby mogły poruszać się, mieć to miejsce na swoje codzienne funkcjonowanie. Bardzo fajnym sposobem, takim samodzielnym, domowym, są po prostu ćwiczenia. Ćwiczenia różnego rodzaju. Uwielbiam elementy jogi czy metody pilates, ale to mogą być zwykłe ćwiczenia, które Wam przychodzą do głowy. Popróbujcie sami, zobaczcie. Na jedną stronę często zakres ruchu mamy większy, na drugą mniejszy. Więc w terapii tak naprawdę, mając na uwadze asymetrię, chcemy pomóc tym częściom naszego ciała, które mają po prostu gorzej, po to, aby organizm mógł później sam włączyć też swoje mechanizmy naprawcze i po prostu lepiej funkcjonować. Mam nadzieję, że wyjaśniłam to wystarczająco w jasny sposób. Jeśli nie, to piszcie, będę bardziej wyjaśniać. Pozdrawiam serdecznie.